Dzisiejszy odcinek magazynu Fortuna Pierwszej Ligi zdominowany będzie przez wątek hiszpański. Zresztą sami się o tym przekonacie. Powiemy też między innymi o meczu ostatniej szansy, a z drugiej strony przywitamy nowego uczestnika rozgrywek na zapleczu Ekstraklasy. Na początek najpiękniejszy gol trzydziestej drugiej kolejki, a jego autorem, zgodnie z głosami naszych widzów pod poprzednim magazynem, Jacek Kiełb z Korony Kielce. Przed nami natomiast przedostatni weekend z Fortuna Pierwszą Ligą, w związku z czym napięcie związane przede wszystkim z walką o awans sięga zenitu. Przedstawiamy Wam sześć powodów, dla których warto będzie śledzić, co wydarzy się w najbliższych dniach na zapleczu Ekstraklasy. Finisz rozgrywek Fortuna Pierwszej Ligi, a do tego zbliżający się coraz większymi krokami start Euro dwa tysiące dwadzieścia. To będą z pewnością wydarzenia, którymi żyć będą polscy kibice, wyczekując między innymi drugiego grupowego meczu biało-czerwonych z Hiszpanią. A z kim rozmawiać o reprezentacji La Roja, jak nie z jej fanami? Tak się składa, że w Fortuna Pierwszej Lidze znajdziemy ich kilku.
Creo que estamos en un periodo de transición, ¿no? Eh, España tiene, creo que tiene una, buena, una selección muy buena, pero creo que también eh, son muy jóvenes, con poca experiencia en, en, tipo, en tipo de estos partidos, en tipo de mundiales y Eurocopa. Creo que, que, bueno, que, que son una, una buena selección, pero que, que va a estar difícil, ¿no? Porque en esta Eurocopa creo que no estamos todavía preparados para ser, una, para ser campeones como fuimos hace varios años.
Bueno, creo que, como dice Piri, ¿no? Este, la selección, nuestra selección está ahora en un periodo de, transi- de transición, de, de cambio, ¿no? Como si se puede decir, pero bueno, creo que, que tiene un, sele- un seleccionador que, que es uno de los mejores entrenadores del mundo y, por supuesto, de los mejores jugadores del mundo, por, en los mejores equipos. Así que, bueno, creo que seremos candidatos, no sé si, si los favoritos para ganar el título, pero uno de los candidatos creo que sí. Está claro que mi segunda, sele- mi segunda selección este año será Polonia, después de España, pero por supuesto que, que, que el primer partido será un partido especial. No sé si, no, si lo veremos aquí o estaremos de vacaciones en España, pero, pero será muy especial seguro. Espero y deseo que gane, que gane España, que puedan clasificarse las dos selecciones, por supuesto, y que bueno, lleguen lo más posible las dos y que pueda ganar España y subcampeona Polonia, ¿por qué no?
W kadrze na Euro naszego grupowego rywala jak zwykle nie brakuje gwiazd i głośnych nazwisk. Tematem numer jeden w jej kontekście była jednak ostatnio nieobecność Sergio Ramosa. Kto weźmie więc ciężar liderowania na swoje barki?
A día de hoy es verdad que el jugador que más miraba era Sergio Ramos, pero es cierto que, que no va a la selección y bueno, quizás me quede, me quede con Sergio Busquets. A día de hoy me quedo con, con Sergio por, por, lo que, por lo que representa dentro del campo, por el fútbol que nos ha regalado tan maravilloso y bueno, espero que, que en esta Eurocopa pueda, pueda seguir, pueda, podamos seguir disfrutando de su fútbol.
Zresztą hiszpańskie gwiazdy L K S-u w przeszłości miały okazję spotkać się na boisku z dzisiejszymi kadrowiczami hiszpańskiej reprezentacji.
Yo me he enfrentado a bastantes jugadores, pero cuando éramos más pequeños, juveniles, Liga de Campeones que se juega en España, eh, Morata, Carvajal, pero Carvajal no va. Eh.
He jugado en contra de Adama Traoré cuando jugaba en el Barça B, en segunda división en España, y la verdad es que me parecía un animal, igual que, Igual que ahora.
Właśnie Hiszpanie napędzają w tym sezonie ofensywę Ł K S-u. Pirulo na swoim koncie ma już dwanaście trafień, Antonio Dominguez tylko o dwa gole mniej. Z pewnością kibice mocno więc na nich liczą na ostatniej prostej ligowego sezonu.
Yo creo que, bueno, que se ha notado durante todo este año, ¿no? Eh, los cuatro españoles que formamos en el equipo, pues creo que hemos estado a la altura, al nivel y, y bueno, hemos hecho una campaña muy buena, muy bonita y, y bueno, estamos optando ahora mismo pues por hacer un playoff que, que creo que no es que no es fácil, así que bueno, vamos a intentar de poner todos los objetivos en, en este playoff y a ver si somos capaces de, de poder subir.
Esto no solo los españoles, todos los compañeros han mantenido un nivel alto. Es cierto que, que hemos pasado por momentos duros y bueno, creo que, que a nivel personal tenemos que estar contentos, pero, pero si no se consigue el objetivo al final será, será difícil para nosotros, para todo el mundo, ¿no? Por supuesto, para el club.
Poprzedni mecz nie ułożył się jednak po myśli Ł K S-u. W końcu łodzianie dotkliwie przegrali w Legnicy. Teraz już bez Ireneusza Mamrota w roli szkoleniowca, przed spadkowiczem z Ekstraklasy mecz z teoretycznie najtrudniejszym rywalem, bo do Łodzi wybierze się lider z Niecieczy.
Será un partido difícil, será un partido complicado, los dos nos jugamos muchísimo, pero bueno, tenemos que aprovechar el, el factor campo, que jugamos en casa con, con nuestra gente, que, que por fin ya puede venir al campo y, y estoy seguro que, que, daremos, que daremos el máximo y con la ayuda de los aficionados y el buen trabajo del equipo sacaremos los tres puntos.
Con la afición, con, con todo disponible, con todos los jugadores, intentar sacar este partido adelante.
Pozostajemy w naszym magazynie w klimatach hiszpańskich, choć teraz zabieramy się za nie od nieco innej strony. Trudno bowiem w nawiązaniu do Antonio Domingueza czy Pirulo nie zapytać o hiszpański futbol pomocnika Arki Gdynia, Fabiana Hiszpańskiego.
Wyżej chyba stawiam ligę angielską, aczkolwiek jestem wielkim fanem Realu Madryt. Pierwsze marzenia polegało na tym, żeby kiedyś, kiedyś znaleźć się w tym klubie. Oczywiście Galacticos, Zidane, Beckham, Ronaldo, przede wszystkim Ronaldo. Myślę, że nawet po mojej posturze widać, że chyba bardziej piłka techniczna jest mi bliska, więc powiedzmy, że, że bliżej mi do tej ligi hiszpańskiej.
A skoro w temacie Arki Gdynia mówimy o wątkach hiszpańskich, nie sposób nie przypomnieć prawdziwej remontady, jakiej podopieczni Dariusza Marca dokonali przed tygodniem w Kielcach. Arka przegrywała już z Koroną zero do trzech, ale ostatecznie zdołała zainkasować jeden punkt, choć w kontekście walki o bezpośredni awans ten punkt wcale tak wiele nie dał.
Do końca wierzyliśmy w to, że, że uda nam się zwyciężyć, chociaż się nie udało. Myślę, że przełomem była na pewno bramka na trzy jeden. No, trochę przespana pierwsza połowa, w drugiej połowie z-, zaczęliśmy lepiej grać, mądrzej mi się wydaje. No i doprowadziliśmy do remisu. O awans, oczywiście, że o awans z drugiego miejsca. Dopóki mamy takie szanse, walczymy, nie poddajemy się i w sobotę będziemy dążyć do tego, żeby zdobyć trzy punkty z Radomiakiem i zbliżyć się do tego upragnionego drugiego miejsca.
Radomiak również nie może pozwolić sobie w sobotę na wpadkę. Za plecami podopiecznych Dariusza Banasika, poza Arką czai się również G K S Tychy, który z ewentualnej straty punktów bardzo chętnie by skorzystał.
Bo w tej chwili my jesteśmy w dużo lepszej sytuacji, wyżej jesteśmy w tabeli, więcej bramek strzelamy, mało tracimy i, i wydaje mi się, że, że zrobimy wszystko, żeby po prostu dobrze wypaść w tym meczu. Mamy plan na ten mecz. Wydaje mi się, że jesteśmy w dosyć dobrej dyspozycji, no ale tak jak mówimy, no ciężka, cięż, czeka nas ciężki No ciężki mecz, tym bardziej, że presja dochodzi, tak, z jednej i z drugiej strony, ale tak patrząc, to chyba Arka wydaje mi się, że ma w tej chwili większą presję, bo, bo jeżeli przegra ten mecz, to praktycznie zamyka sobie totalnie drogę gdzieś tam do tych wyższych celów.
Dla obu drużyn ten mecz może okazać się więc najważniejszym meczem sezonu. Początek rywalizacji Arki z Radomiakiem w sobotę o godzinie dwunastej czterdzieści. W Fortuna pierwszej lidze wciąż nierozstrzygnięta pozostaje także kwestia utrzymania, gdzie jednak jesteśmy dużo bliżej końcowych rozwiązań. Stawkę niezmiennie zamyka G K S Bełchatów, który w dwóch pozostałych kolejkach musiałby odrobić sześć punktów straty do jednego z rywali. W poprzedniej kolejce udało się wygrać w Głogowie. Teraz trzeba będzie powtórzyć taką postawę w starciu z przedostatnim w lidze G K S-em Jastrzębie.
Przede wszystkim pozytywne zwycięstwo bardzo nas podbudowało. Przygotowujemy się teraz do spotkania z Jastrzębiem. Chcemy optymalnie być do niego przygotowani i to teraz się najbardziej liczy. Czas rozliczeń przyjdzie później, dopóki mamy szansę, nie będziemy tutaj wywlekać rzeczy, które jeszcze się nie wydarzyły, więc i nie, nie mają miejsca. Do końca będziemy walczyć o to, żeby pozostać Fortuna pierwsza liga.
W Bełchatowie nadal nie brakuje wiary w to, że utrzymanie jest możliwe. Zarówno sztab szkoleniowy, jak i piłkarze do końca chcą walczyć o to, by G K S jednak pozostał na zapleczu P K O Ekstraklasy.
Wiara była od pierwszego meczu i będzie do ostatniego. Dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe, nic nie mamy do stracenia.
No na pewno po ostatnim meczu troszeczkę większe, więcej optymizmu wlało się do, do szatni. Cały czas w nas jest wiara, że, że jesteśmy w stanie utrzymać się w pierwszej lidze. Wiadomo, że po, po meczu z Arką czy, czy z Radomiakiem te morale spadały w dół, ale, ale takie zwycięstwo też buduje w szatnie i każdego indywidualnie i, i, no i cały czas póki liczymy się w grze i jest szansa, to, to na pewno będziemy walczyć.
Do utrzymania G K S potrzebuje niemal cudu. Warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że w bezpośrednich starciach z rywalami z dolnych rejonów tabeli bełchatowianie niejednokrotnie okazywali się lepsi. Bilans w meczach z Zagłębiem czy Resovią przemawia na korzyść G K S-u, a korzystny może być również dorobek w dwumeczu z rywalem z Jastrzębia.
Będziemy wiedzieli po dwóch meczach. Jeśli wygramy to, co y, usłyszeliśmy, na pewno będzie ważne, bo wtedy y, ten bilans bezpośredni będzie się liczył. Przyszłość tego zespołu będzie należała do cało, całokształtu zarządzających tym klubem, bo oni będą decydować, jak będzie wyglądał y, ten zespół w przyszłym, w przyszłym sezonie.
Nie wiem, nie, nie rozpatrywałbym chyba tego ta, w takich kategoriach, bo jednak sezon to sezon jest długi i, i tak naprawdę drużyna ostatnia, czyli ta po tej trzydziestej czwartej kolejce spada z ligi i tak naprawdę te, wiadomo, że te mecze bezpośrednie z bezpośrednimi rywalami są bardzo ważne. Natomiast no, my w tym momencie musimy się skupić na tych dwóch ostatnich meczach i, i zrobić wszystko, żeby je wygrać. No na pewno to nie jest przyjemne uczucie dla zawodnika, gdy, gdy po tym ostatnim gwizdku tego ostatniego meczu wie, że, że jego drużyna spada z ligi poziom niżej, także no, to nie jest nic przyjemnego na pewno.
Ze środka tabeli do walki o awans? Taka może być w końcówce sezonu droga Odry Opole, która spisuje się w ostatnich tygodniach naprawdę dobrze i nieoczekiwanie zbliżyła się do strefy barażowej. Po ograniu w ostatnich tygodniach Miedzi i Bruk-Betu tracą do barażowego miejsca już tylko jedno oczko i z pewnością zechcą włączyć się do walki o awans.
Na pewno nie będę ukrywał, gdzieś tam nasz, nasz zespół ma, ma dużą chrapkę na te, na te baraże. Wiemy, że, że w sumie pozostały tylko dwa mecze. Tylko i aż. Dobrze wiemy, że ta pierwsza liga potrafi przeróżne historie pisać i na pewno będziemy walczyć do końca. Pokonaliśmy Termalikę, w sumie lidera pierwszej ligi, wiemy jak, jaką jakością oni tam funkcjonują, pokazują. I myślę, że, że, że nie mamy nic do stracenia i będziemy cały czas walczyli aż do samego końca o, o te baraże.
Oprócz realizacji własnych celów w końcówce rozgrywek Odra rozdaje także karty w kontekście losów innych zespołów. Przed tygodniem za sprawą trafienia właśnie Kacpra Tabisia Odra ograła Bruk-Bet, a teraz przyjdzie pora na mecz z innym kandydatem do bezpośredniego awansu, G K S-em Tychy.
Wydaje mi się, że już Odra pokazała w tamtym, w tamtym sezonie, że, że tej drużyny nie można lekceważyć. Dobrze wiemy, z jakiego dołku się wyciągaliśmy i myślę, że ten sezon pokazuje, że to też nie był przypadek, że udało się utrzymać. Teraz mecz z Tychami, skupiamy się na tym, co, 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 co powinniśmy zrobić. Temat Termaliki zamykamy i się skupiamy na następnym meczu. Jak oceniam swoją formę? Myślę, że, że ona cały czas rośnie. Na pewno jeszcze mamy wiele, wiele do udowodnienia i, i pewne rezerwy jeszcze we mnie są. Gdzieś tam, gdzieś tam miałem problemy zdrowotne, a myślę, że ta, ta bramka jest, jest pewną nagrodą przez, przez pracę, którą wykonywałem.
Poza autorem gola, jednym z bohaterów meczu z Bruk-Betem był młodziutki golkiper, który wskoczył do bramki Odry w końcówce sezonu. Błażej Sapielak swoimi interwencjami przyczynił się do zwycięstwa nad Termaliką i z pewnością postara się to powtórzyć w starciu z G K S-em.
Generalnie wydaje mi się, że Odra na pozycji bramkarza ma naprawdę trzech równych bramkarzy i nieraz to pokazywali. Gdzieś tam wiadomo, że Kuchcik był numerem jeden, gdzieś tam złapał kontuzję, później Rosik wskoczył i również pokazywał się z niesamowitej formy. Teraz, teraz przyszedł czas na Błażeja i myślę, że, że mecz z Termaliką udowodni, że, że jest naprawdę, naprawdę dobrze przygotowany. Dobrze wiem, że jest mega, mega ambitnym chłopakiem. Myślę, że, że teraz wszystko w jego rękach.
A w piątym segmencie naszego magazynu odbiegamy na moment od tematu najbliższej kolejki. Czas bowiem oswajać się z nowymi twarzami w Fortuna pierwszej lidze. Wiedzieliśmy już wcześniej, że do grona pierwszoligowców powróci wkrótce Podbeskidzie, natomiast w ostatnich dniach poznaliśmy pierwszego beniaminka, zespół Górnika Polkowice. Zespół, który nie był przed sezonem wymieniany w gronie głównych faworytów, ale sprawił swoim kibicom bardzo przyjemną niespodziankę.
Myślę, że już pierwsze symptomy były jesienią, kiedy, kiedy mieliśmy osiem zwycięstw z rzędu i byliśmy wysoko w tabeli, więc myślę, że już wtedy można było mm, dostrzec, że E, że możemy włączyć się o walkę o, o, te, o te najwyższe miejsca. Wszystkie mecze były kluczowe. To nie tylko chodzi o ten mecz ze Zniczem, który, który dał nam ten, ten upragniony awans, ale każdy mecz tak naprawdę miał swoją historię i każdy mecz był ważny. I właśnie tak w tym sezonie podchodziliśmy, żebyśmy patrzyli na siebie, na każdy mecz i, e, i punktowali naj-, przede wszystkim regularnie, żeby to się nie zdarzało raz na jakiś czas.
Wierzyliśmy to już przed sezonem, jak startowaliśmy. Czuliśmy, że poprzedni sezon był, powiedzmy, piłkarsko na tyle u nas dobry. Może wyników aż tak świetnych nie było, ale gdzieś nie odstawaliśmy od tych drużyn w stawce. I na pewno wtedy już czuliśmy się w miarę mocni piłkarsko. Brakowało na pewno pewnych, pewnych szczegółów, żeby, żeby no, zrobić ten krok naprzód, żeby być wyżej gdzieś w tabeli w tamtym sezonie. Ale no gdzieś przyszedł trener nowy. No i jak widać przyniosło to oczekiwany sukces.
Ci, którzy śledzą w tym sezonie regularnie nasz magazyn eWinner drugiej ligi, dobrze wiedzą, co na drugoligowych boiskach pokazywał zespół z Polkowic. Czego więc można się spodziewać po przyszłym beniaminku?
Myślę, że styl, że świeżość na pewno. E, no, patrząc nawet na tabelę, no to, to na pewno sporo bramek, które zdobywamy, to, to na pewno jest taki charakterystyczny znak. E, myślę, że dobra gra w piłkę i dobra organizacja. Co jeszcze? Życie pokaże. Będziemy obserwować tą ligę i zobaczymy, e, jak na tle innych przeciwników będziemy się prezentować.
Styl myślę, że jest od paru sezonów podobny, na pewno bardzo ofensywny, czy za trenera Dobiego, czy za trenera Niedźwiedzia. Gramy bardzo ofensywnie, to jest, można powiedzieć, nasze D N A, w które sobie tutaj wpoiliśmy.
Awans Górnika oznacza, że kolejnego przedstawiciela w Fortuna pierwszej lidze zyska województwo dolnośląskie. Wiele wskazuje więc na to, że czekają nas w przyszłym sezonie dwa dodatkowe derbowe starcia z Chrobrym Głogów i Miedzią Legnica.
My tutaj w ostatnim czasie e, takich meczów nie mieliśmy, bo, bo Chrobry i Miedź od dłuższego czasu są, są wyżej niż, niż Górnik. Dlatego też, no oczywiście, to będzie taki dodatkowy smaczek dla nas wszystkich i takie dodatkowe emocje i, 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 i wiadomo, jak to w meczach derbowych. Mam nadzieję, że, że wszystkie mecze będziemy traktowali przede wszystkim jak mecze derbowe i, i będziemy grali z takim samym, z takim samym zacięciem i z taką samą mądrością jak, jak właśnie w meczach derbowych. Jest to na pewno święto dla wszystkich tutaj w regionie, że tyle zespołów będzie na poziomie pierwszej ligi, chociaż no oczywiście życzymy Miedziance, żeby załapała się do baraży i w tych, po tych barażach poszła wyżej.
Znamy się z tymi klubami nie, nie od dziś, często gdzieś gramy mecze sparingowe, graliśmy. No teraz przyjdzie już grać mecze o punkty, więc to na pewno będą inne, inne spotkania. No ale po to, po to Gramy, po to cieszymy się tą grą, żeby, żeby w tych meczach derbowych wyjść, pokazać się. No myślę, że na pewno czy Chrobry, czy Miedź będzie bardzo trudnym rywalem dla nas.
Beniaminek Fortuna pierwszej Ligi to klub związany z górnictwem nie tylko swoją nazwą. Jeden z liderów zespołu i głównych architektów awansu Mariusz Szuszkiewicz grę w klubie łączy bowiem z pracą w kopalni, co nie przeszkodziło mu w zdobyciu w drugoligowym sezonie już jedenastu bramek.
Mój dzień jest przeważnie cały rok, jest bardzo podobny. Wstaję bardzo wcześnie, gdzieś o piątej rano. Idę do pracy, po pracy szybko, szybko biegnę do domu, zjeść obiad szybki. Później jadę od razu na, na trening, tutaj się przygotowuję. Po treningu no, też mam obowiązki rodzicielskie, które też muszę wypełniać, więc na pewno ten dzień mam wypełniony od piątej rano do, do dwudziestej drugiej. Nie ma na pewno gdzieś nudy. Prawie cały rok, dzień za dniem jest bardzo podobny, oprócz oczywiście gdzieś przerw wakacyjnych, zimowych, gdzieś kiedy biorę urlop z pracy, wtedy wyjeżdżam gdzieś z, z rodziną, wyjeżdżamy razem odpocząć, no na pewno wtedy już te, te dni wyglądają inaczej.
Wracając jednak do sezonu pierwszoligowego, przedstawiamy powód numer sześć, a więc pozostałe mecze trzydziestej trzeciej kolejki. Granie rozpoczniemy w piątkowy wieczór, gdy dojdzie do drugiego już w tym roku starcia Korony Kielce z Widzewem Łódź. Korona spróbuje dopisać sobie trzy punkty, które wypuściła z rąk w meczu z Arką. Z kolei Widzew postara się przerwać serię pięciu meczów z rzędu bez zwycięstwa i z ostatniego wyjazdu w sezonie będzie chciał wrócić z tarczą. W sobotę na boisko wybiegną z kolei zawodnicy wciąż niepewnej utrzymania Resovii oraz Chrobrego Głogów. Głogowianie ponieśli ostatnio nieco nieoczekiwaną porażkę i teraz spróbują wrócić na zwycięski szlak. Resovia nadal nie może czuć się natomiast w stu procentach komfortowo w kontekście gry o utrzymanie. Pół godziny później zacznie się mecz w Olsztynie. Stomil podejmie Miedź Legnica, a więc zespół, któremu mocno zależeć będzie na punktach. Piłkarze Jarosława Skrobacza potrzebują trzech oczek, aby podtrzymać do ostatniej kolejki nadzieję na awans do czołowej szóstki. Dwa pozostałe spotkania odbędą się w niedzielę. Od dwunastej czterdzieści Zagłębie Sosnowiec zmierzy się z Górnikiem Łęczna. Gospodarze chcą postawić kropkę nad i w walce o utrzymanie, natomiast Górnik wciąż szuka swojego przełamania, a co za tym idzie obrony szóstej, a więc barażowej lokaty. Na zakończenie kolejki czekają nas natomiast małe derby Małopolski, w których Sandecja podejmie Puszczę Niepołomice. Obie drużyny znajdują się wysoko w rankingu Pro Junior System, więc jest szansa, że w Nowym Sączu obejrzymy sporo młodych i utalentowanych zawodników. Popatrzmy jeszcze na harmonogram kolejki numer trzydzieści trzy. Na sportowych kanałach Polsatu obejrzymy mecze L K S-u z Bruk-Betem, starcie Arki z Radomiakiem i rywalizację Odry z G K S-em Tychy. Pozostałe mecze będziemy mogli obejrzeć na platformie I P L A. W ten sposób dobiegliśmy do końca naszego magazynu Fortuna pierwszej Ligi. Na podsumowanie wydarzeń z weekendu zapraszamy w poniedziałek, a dziś serdecznie dziękujemy już za obecność.